Let it go. 얼어붙어 like whoa. 띵하고 어지러워.
Hejka, hej, dzień dobry, witajcie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj będziemy mierzyć sukienki. To tak w dużym skrócie. Przygotowałam dla Was takie zestawienie sukienek właśnie idealnych na wesele, na imprezy taneczne w jakiejkolwiek formie istnieją, bo wiem, że wesela potrafią być bardziej tradycyjne, ale też bardziej nowoczesne, gdzie ten dress code i gdzieś tam to, co wolno, a to, co nie wolno, delikatnie się rozmywa i zmienia. Więc jeżeli jesteście osobami, które w tym roku wybierają się na wesele, zapraszam. Jeżeli się nie wybieracie na wesele, to też zapraszam. Zgarnijcie sobie mrożoną kawkę, herbatkę, co tylko chcecie i porozmawiamy sobie właśnie o sukienkach dzisiaj. Mamy tutaj przekrój kolorystyczny bardzo różny, bo mamy zieleń, mamy żółć, czerwień, mamy jakieś kwiaty. Nie ma tutaj bieli. Czerń jest odrobinę dyskusyjna, dlatego że w Polsce jednak jest to kolor uznawany za kolor taki smutny, żałobny, ponury, więc to jest pół na pół. Na niektórych bardziej tradycyjnych weselach czerń nie jest mile widziana. Niektóre wesela bardziej nowoczesne kompletnie nie mają z tym problemu państwo młodzi, żeby ktoś przyszedł w czarnej sukience. Biel, moim zdaniem, no można odpuścić już ten biały kolor, to jest kolor zarezerwowany dla panny młodej. Ona ma wchodzić na salę w tej całej pięknej, białej kreacji i wyróżniać się na tle całego wesela. Więc jeżeli idziemy na takie typowe, tradycyjne wesele polskie, to chyba jednak biel zostawić w domu warto. Chociaż znowu, jeżeli mamy typowe, nowoczesne wesele, teraz wesela są, wiecie, pod tak różnymi formami, zmienia się to bardzo. To wszystko zależy no, od ludzi, którzy to organizują i od całych tych wszystkich okoliczności. No to wtedy może jest akceptowalna, nie wiem, chociażby biała sukienka na ramionczkach, chociaż ja w dalszym ciągu będę się upierać przy tym, że jest naprawdę cała paleta kolorów i ten biały można sobie darować. To tak słowem wstępu, jak zawsze się rozgaduję. Nie będziemy przeciągać jeszcze dłużej, bo jak ja się rozgadam, to czasami trudno jest mnie zatrzymać, więc muszę uciąć. I zaczniemy może od koloru zielonego. Pierwsza sukienka naprawdę idealna na wesele to będzie ta sukienka z Mango. Ona jest odrobinę w tym trendzie takim bieliźnianym, natomiast przez to, że ten dekolt jest zawiązywany na szyi i mamy tutaj taki bardzo delikatny, spadzisty dekolt, to nie kojarzy się tak bezpośrednio moim zdaniem z taką bieliźnianą sukienką, aka sukienką, koszulą nocną w zasadzie. Naprawdę jest, słuchajcie, pięknie uszyta, to jest bardzo ładny odcień zieleni. On w kamerze wygląda na bardziej oliwkowy, natomiast na żywo jest troszeczkę bardziej wibrujący, bardziej taki energetyczny zielony. Ten dekolt układa się absolutnie przepięknie z przodu. Mamy oczywiście gołe plecy. To jest sukienka typowo długa, ja ją widzę oczywiście z jakimiś delikatnymi sandałkami i moim zdaniem jest to naprawdę idealna sukienka na wesele. Ma przepiękny kolor, bardzo ładnie jest skrojona, bardzo ładny fason. A od razu powiem, słuchajcie, o bieliźnie, bo o bieliźnie. Dlaczego? Dlatego, że to jest temat, który powraca w ogóle jak bumerang w przypadku takich sukienek na wesele dosyć odkrytych, szczególnie mowa o plecach. No bo nie jesteśmy w stanie założyć żadnego zwykłego biustonosza, tylko trzeba ratować się czymś, co nam złapie tutaj z przodu cały nasz dobytek. Więc ja mam kilka opcji. Po pierwsze, idziemy bez stanika. Jeżeli Wam to nie przeszkadza i czujecie się z tym dobrze, tutaj z reguły to jest opcja dla dziewczyn o mniejszych piersiach, bo one jakoś tak łatwiejsze są do ogarnięcia. Dziewczyny z większym biustem raczej myślę, że nie zdecydują się na taką opcję, ale można. Są też takie przyklejane miseczki w wielu takich sieciówkowych sklepach bieliźniarskich, które też delikatnie podtrzymują biust. Natomiast ja miałam kiedyś taką alternatywę, taką opcję i to nie jest coś, co Wam uniesie biust. W jakiś sposób podtrzyma, ale tak jakby no cudów nie będzie, w dużym skrócie. No i finalnie zbliżamy się do trzeciego rozwiązania, które moim zdaniem jest najlepsze i które ja stosuję od lat i sprawdza mi się super, czyli tejpy. Nie wiem, jaka jest różnica między tejpami dedykowanymi do biustu, a takimi klasycznymi taśmami do tapingu, czyli tego zdrowotnego, gdzie się, wiecie, oklejamy, jak na przykład, nie wiem, boli nas kręgosłup, czy mięśnie coś tam nie domagają. Nie wiem, jaka jest różnica, może jak są specjaliści tutaj, to a piszcie w komentarzach, może wiecie. Ja nie zauważyłam różnicy oprócz ceny. Tejpy do tapingu potrafią kosztować 15-20 zł za taką rolkę, a jeżeli już jest napisane, że to jest taśma do biustu, cena wychodzi 40 zł. Więc ja zazwyczaj zaopatruję się po prostu na Allegro w tejpy, na przykład dla sportowców, tylko tutaj aktualnie zostały mi czarne. Zawsze korzystam z takich nudziakowych, o tak jak moja bluzka dzisiaj. Klasyczne tejpy w takim kolorze, czyli w kolorze skóry, z metra krojone, że tak powiem. Wrzucę Wam tutaj zdjęcie, jak wygląda to zaklejenie i jak można sobie unieść biust, bo tego pokazywać Wam nie będę. Natomiast jest to naprawdę bardzo prosta sprawa. Jeżeli mamy z tyłu mocno wycięte sukienki, to przyklejamy sobie te tejpy wtedy i unosimy wszystko. Możecie nożyczkami dociąć, jeżeli macie na przykład dekolt w literę V, to bez problemu możecie sobie... Odkurzacz. To wtedy nożyczkami bez problemu możecie sobie takie tejpy dociąć, biorąc pod uwagę, jak wygląda wasza tutaj linia przy biuście sukienki. Więc ja gorąco polecam te tejpy. Pamiętajcie tylko o tym, żeby ściągając je zastosować coś tłustego, czyli jakiś olejek, oliwkę, bo jeżeli zerwiecie to na raz, to ten, kto ma piersi, to wie, jak wrażliwa to jest okolica, więc nie zdzieramy tego. Można natrzeć delikatnie oliwką i to po prostu bardzo delikatnie ściągnąć, ale tejpy polecam. Dla mnie najlepsza opcja i w przypadku takiej sukienki jak na przykład tutaj z tym takim dekoltem, spokojnie można zastosować te tejpy, przykleić je o tutaj, wtedy tył mamy piękny, tu jest wszystko ogarnięte Polecam. One są wodoodporne, trzymają się całą noc, bez względu na to, czy tańczycie, pocicie się, jaka jest temperatura. Mi nigdy nie stało się nic zaskakującego. One zawsze były na swoim miejscu. Kokos, jesteś pod moimi nogami. To mój pies, wybaczcie, ale on ma okropne parcie na szkło, więc musimy to znieść przez chwilę. Jak już jesteśmy przy kolorze zielonym, to mam tutaj taką kolejną opcję, która ja bym to, słuchajcie, nazwała taki powrót do przeszłości, bo ja pamiętam te plisowane sukienki, jak byłam młodsza, czyli miałam tam 20 parę lat. One naprawdę były turbo popularne, szczególnie spódnice, właśnie z takiego plisowanego materiału. To był szał na te spódnice. Sukienki też coś mi tak się kojarzy, ale te spódnice po prostu mam wryte w pamięci, ja je pamiętam, takie plisowane, długie spódnice, takie trochę pod fruwajki. No i właśnie w Mango znalazłam taką sukienkę i tutaj powiem szczerze, urzekł mnie ten kolor. To jest przepiękny kolor zielony, taki trawiasty, odrobinę bardziej wyrazisty niż ten tutaj oliwkowy, chociaż ten też uważam, że jest bardzo ładny. No i fajne, fajne rozwiązanie, jeżeli chodzi o górę, bo ta sukienka jest zawiązywana na szyi, oczywiście gołe plecy, no i ten taki plisowany materiał, który możemy sobie związać w pasie. Uważam, że to jest w dalszym ciągu bardzo fajna propozycja weselna, może nie na tyle uniwersalna, bo my z Kasią zawsze mamy coś takiego, że te sukienki na takie okazje staramy się dobierać pod kątem takim, żeby kiedyś je jeszcze wykorzystać, żeby to nie była rzecz na jeden raz, a mam wrażenie, że trochę ta sukienka taką sukienką jest. No chyba że macie więcej takich taneczno-rodzinnych imprez, to założycie ją prawdopodobnie więcej niż raz. Natomiast przez to, że ona ma intensywny kolor i te plisy, to może dla mnie personalnie nie byłaby takim idealnym rozwiązaniem. Natomiast co mnie urzekło, tak jak mówiłam wcześniej, to ten kolor. Uważam, że jest absolutnie przepiękny i tutaj też, tak jak widzicie, ze względu na ten dekolt z przodu, tejpy sobie poradzą bez żadnego problemu, więc to jest propozycja numer 2. Już jesteśmy przy takich bardzo słonecznych kolorach, to mam moim zdaniem coś bardzo ciekawego. To jest sukienka z H&M-u i tutaj brawa, bo to jest 100% wiskoza, więc odrobinę bardziej przyjazny materiał niż poliester. Ona ma bardzo ciekawą formę, bo to jest sukienka asymetryczna, czyli mamy oczywiście odkryte całe ramię, mamy też odkryty tył, dosyć głęboki dekolt i takie asymetryczne ramię. Kiedyś też kilka lat wstecz te sukienki asymetryczne były niezwykle popularne. Ja pamiętam właśnie takie sukienki odcinane i mam jeszcze taką czerwoną i widzę, że te asymetryczne sukienki, one naprawdę coraz częściej się pojawiają i wydaje mi się, że są naprawdę fajną alternatywą dla nawet zwykłej sukienki na ramionczkach. Czy to jest mój pies chrapiący?
W każdym razie uważam, że sukienka jest naprawdę bardzo ładna, zasługuje na uwagę. Jest długa, tutaj jest bardzo luźna. Ogólnie to nie jest sukienka taka bardzo obcisła, ona jest, wiecie, taka bardziej swobodna. Bardzo ładnie się układa. Podoba mi się też możliwość regulacji tego tyłu, bo ten paseczek tutaj, który Wam trzyma plecy, jest regulowany, więc możecie ją troszeczkę ścisnąć. Dla mnie na plus jest materiał. Mówię tutaj o takim tym wytłoczeniu, bo tutaj mamy takie, o, na pewno zobaczycie teraz, takie wytłoczenie. Ja wiem, że część z Was powie, że to wzór jak z obrusu babci, czy tam zasłon. Jest taka szansa, natomiast <laughs> tak jakby to nie jest moje pierwsze skojarzenie. Sukienka jest naprawdę bardzo ładna i uważam, że na wesele, jako gość, kolor żółty, ale nie też taki neonowy, cytrynowy, tylko taki delikatnie zgaszony. Absolutnie piękny, elegancki, kobiecy fason. Ja jestem na tak. Teraz, moi drodzy, kolor czerwony, który moim zdaniem jest w ogóle chyba najlepszym kolorem weselno-imprezowym, jeżeli chodzi o takie imprezy rodzinne. I mam tutaj trzy propozycje sukienek. Zaczniemy od najlepszej propozycji materiałowej, moim zdaniem. Mam tutaj też taką sukienkę, która będzie fajną sukienką na odrobinę mniej formalne wesele, czyli jeżeli to jest bardziej nowoczesne wesele w ogrodzie, gdzie nie musimy być na przykład w szpilkach, tylko bierzecie sobie sandałki i potrzebujecie sukienki ładnej, ale odrobinę zwiewnej, takiej z przyjemnego materiału, to nie musi być, wiecie, szyk, klasa, szpilka i lok, tylko coś bardziej swobodnego, bo wiem, że takie wesela też są. To mam dla Was naprawdę bardzo fajną propozycję z Oysho. To jest mięsista, gruba bawełna, absolutnie pięknie układająca się na sylwetce. Sukienka jest gruba, jest z podszewką i to nie jest taka bawełna, wiecie, cieniuteńka, taka mgiełka, to jest naprawdę konkretny materiał z podszewką, tak jak Wam mówiłam. Co więcej, ta sukienka może być noszona na trzy różne sposoby, co też uważam, że jest naprawdę świetną opcją, bo możecie założyć taką sukienkę na wesele, możecie później nosić ją na urlopie jako sukienkę wakacyjną, albo po prostu jak jest, wiecie, skwar leje się z nieba, jesteście w mieście, też będziecie chodzić w tej sukience. Uwielbiam takie elementy, które można zastosować w swojej szafie na różne okazje. Naprawdę jestem zauroczona tą sukienką. Przyznaję, że cena już jest mniej urokliwa, ale jeżeli macie kupić naprawdę jedną sukienkę i mieć na różne okazje i stosować i nosić ją na różne sposoby, za chwilę do tego dojdę, to uważam, że warto. No a o tych sposobach mowa. Więc tak, możecie tą sukienkę nosić jako sukienkę tak zwaną hiszpankę, czyli mamy tutaj przód, z tyłu mamy oczywiście gumki, no i mamy rękawki, w które wsuwamy nasze ręce, no i mamy piękną hiszpankę. Możemy te rękawy oczywiście sobie unieść, czyli tak bardziej, wiecie, mieć o tutaj, ale możemy też obniżyć, żeby pokazać całościowo dekolt. Te rękawki są zapinane na guziczki, więc bez problemu możemy taki rękaw po prostu odpiąć. Czyli taką klasyczną sukienkę bez ramionczek, którą nosimy w ten sposób i wtedy ona Moim zdaniem robi się taką fajną sukienką urlopowo-wakacyjną. Trzeci sposób, jak nosić tą sukienkę, to oczywiście jako sukienka na ramionczkach, czyli możemy przypiąć, bo mamy tutaj z przodu takie miejsce, i mieć klasyczną sukienkę na ramionczkach dla dziewczyn, które na przykład nie lubią nosić sukienek bez ramionczek, bo im na przykład spadają. Chociaż tu nie spada, no bo i z tyłu jest ta guma, ale tak jakby jest taka opcja, mamy regulowane ramionczka, możemy nosić tą sukienkę na trzy sposoby. Jestem nią zauroczona, więc to jest pierwsza czerwona sukienka. Druga czerwona sukienka jest z Zary i to jest znowu taka sukienka bardziej asymetryczna. Uważam, że to mogłaby być fajna sukienka, nie wiem, jak ktoś jest świadkową, albo jakaś taka bliska rodzina pary młodej, bo jest bardzo elegancka. Czy świadkowa może być w czerwieni? Jeżeli chodzi o tą sukienkę, to jest sukienka asymetryczna z Zary. Tutaj mamy tą część na ramionczkach, tutaj mamy znowu taki bardzo piękny, rozkloszowany, asymetryczny rękaw, który nam tutaj opływa pięknie na ramieniu. Sukienka jest znowu długa, bardzo ładnie modeluje sylwetkę, z tyłu jest nasuwak i uważam, że to jest też fajna alternatywa. Odrobinę bardziej elegancka, bo jakoś tak te asymetryczne rękawy taki od razu przywołują taki bardziej elegancki vibe, taki trochę diva vibe, ale wiem, że często taki efekt na weselach jest pożądany, więc wydaje mi się, że to też jest naprawdę fajna opcja. Trzecia sukienka to będzie sukienka odrobinę bardziej zabudowana. To jest sukienka o takim fasonie i ten dekolt tutaj jest bardzo efektowny. Ona na wieszaku tak wygląda powiedzmy 5 na 10, ale po założeniu na sylwetce układa się naprawdę świetnie. Dół jest prosty, nie ma tutaj absolutnie nic, plus za to, że na dole jest rozporek, więc uważam, że sukienka jest naprawdę bardzo ładna, ale jak to na Zarę, od razu mówię, chcę być szczera, to jest poliester, więc jeżeli absolutnie znowu jesteście na nie, to nie kupujcie tej sukienki, bo to jest materiał sztuczny, natomiast jest przepiękna. Fason, jak założyłam tą sukienkę, to od razu mówię wow. Wygląda naprawdę dobrze, więc jeżeli szukacie odrobinę bardziej zabudowanej sukienki, bardziej uniwersalnej, prostej, to myślę, że ten fason to jest coś, co jest warte uwagi. Teraz idziemy znowu kroczek w odrobinę mniej formalne klimaty, czyli w kwiecistą sukienkę bawełnianą. To jest taka sztywna bawełna, więc to nie jest taka, wiecie, dziadowata sukienka, tylko ona trzyma kształt, ta bawełna ładnie się układa, nie mnie się jakoś tak ekstremalnie, dobrze się prasuje i jest taką fajną sukienką letnią. Ja bardzo lubię w niej chodzić, bo w takim okresie wiosenno-letnim ona robi całościowy efekt. Niespecjalnie trzeba dodatków, niespecjalnie trzeba się martwić o jakiekolwiek buty, bo ta sukienka sama w sobie jest tak ładna, Że nie potrzebuję, wiecie, jeszcze więcej towarzystwa. Natomiast jest to sukienka w takim mniej formalnym klimacie. W dalszym ciągu to nie jest sukienka bardzo elegancka, tak jak poprzednie propozycje. Bardziej może na jakieś takie garden party, jeżeli wesele jest w ogrodzie, wiecie, tańce na trawie, bosą nogą i te klimaty, to ta sukienka myślę, że wpisuje się w taką, wiecie, jak to się mówi, scenerię. Bardzo podoba mi się dekolt, ja bardzo, bardzo, bardzo. Ja lubię takie rozwiązania, jeżeli chodzi o te takie supłowe dekolty, czy tu marszczenia przy brzuchu. Jest dosyć długa i na dole zakończona jest falbaną. W ogóle trochę te wzory kojarzą mi się z takimi folkowymi wzorami. Napompowane rękawy. Ja uwielbiam tą sukienkę, bardzo lubię jej wzór. Jeżeli miałabym pójść na wesele w takim klimacie ogrodowym, wybrałabym ją. Fajnie też, że to nie jest taka klasyczna biel, tylko to jest taki ładny odcień nudziaka i w połączeniu z tymi intensywnymi wzorami, z tym printem wygląda naprawdę super. A, i w pasie ma tutaj gumkę z tyłu, więc jeżeli szukacie czegoś, co odrobinę się bardziej dopasuje do okolicy brzucha, to opcja z gumką jest zawsze dobrą opcją. <laughs> Odrobinę przekornie, kolejna propozycja to będzie sukienka bardzo elegancka. Mam wrażenie, że powtarzam bardzo w tym filmie. Czasem się tak uczepię bardzo albo ekstremalnie i powtarzam to ciągle, no ale to przepraszam, jeżeli Was to drażni. W każdym razie sukienka bardzo... <laughs> sukienka elegancka o liliowym kolorze, takim, no to jest fiolet lilia. Jeżeli chodzi o materiał, mamy tutaj 50% wiskozy, 50% rejonu, to jest taki sztuczny materiał, ale celulozowy. No i ja nie wiem, jak ta... Ucieka mi z wieszaka, wybaczcie. Ja nie wiem, jak ta sukienka jest skrojona, bo ja z reguły większość sukienek bieliźnianych, które mierzyłam, to one robiły takie dziwne rzeczy z sylwetką i zawsze jakoś tak nie do końca pasowało mi, jak wyglądają na mnie. I ta sukienka liliowa z Rose Avenue to jest pierwsza sukienka, którą ja założyłam i ona zrobiła jakieś cuda z moją figurą. Niesamowita, absolutnie niesamowita. I uważam, że to jest świetna sukienka dla świadkowej w ogóle, bo jest długa, bardzo elegancka, bez problemu założycie na to marynarkę, żeby przykryć ramiona, bo na imprezę później weselną ona jest dosyć odkryta, więc marynarkę ściągamy. Ale pięknie modeluje biodra, jakoś tak ten tył fajnie jest zorganizowany, że ładnie przy okolicach brzucha łapie materiał. Jest przepiękna. Wiem, że są też inne wersje kolorystyczne, ale ten fiolet skradł moje serce. Jeżeli chodzi o rozmiar, ja mam XS na S, co się z reguły nie zdarza, bo ja jestem MK, więc może tutaj taka wskazówka, jeżeli byłybyście zainteresowane. Sukienka jest przepiękna. No i teraz przejdziemy do dwóch sukienek ciemnych. Mamy tutaj brąz i czerń. Zacznijmy może od brązu, tą kontrowersyjną czerń sobie zostawmy na sam koniec. Ta sukienka Ja jak zobaczyłam ją na stronie, to pomyślałam sobie, że fajna sukienka imprezowa i tak w drugiej, tak jakby moja druga myśl była taka, że kurczę, ona może być też weselna, ale zdecydowanie dla dziewczyn, które lubią podkreśloną sylwetkę, seksowny dekolt, bo ta sukienka jest dosyć odkryta, więc dla miłośniczek takiego stylu myślę, że będzie ok. Ale ma absolutnie świetne rozwiązanie z przodu. Znaczy, ja bardzo je lubię, więc może Wy też polubicie. To jest takie rozwiązanie, że mamy tutaj taki supeł. Mamy tutaj na samym przodzie taki supeł i ten supeł przepięknie układa się na brzuchu. Wiecie, ja nie jestem fanką dziubania sałatek na weselu. Zresztą jak już nas oglądacie jakiś czas, to wiecie, jak z Kasią lubimy jeść. Więc jak ja idę na wesele, to naprawdę nie będę sobie ograniczać <laughs> tych wszystkich pyszności, tylko ze względu na to, że mam sukienkę, gdzie ten brzuszek się delikatnie pojawi. A w przypadku takiego rozwiązania jak tutaj, że mamy ten supeł, to wszystko jest fajnie zamaskowane i czujemy się komfortowo. Nie ma takiego, wiecie, mega opięcia, że za chwilę puszczą nam szwy, bo sukienka jest z takiego rozciągliwego materiału. Natomiast uważam, że ten przód zasługuje na uwagę. Rozcięcie tutaj przy nodze też jest efektowne. Sukienka jest odkryta, no fakt, więc też możemy na nią założyć marynarkę, ale uważam, że naprawdę ma coś w sobie. Znowu ma ten taki wzór z kanapy dziadka. Wiem, że tam część osób tak napisze. O, tu już Wam pokazuję. Widzicie, ma taki print trochę kanapowy. Rzeczywiście trochę to jest taki klimat, ale całościowo wydaje mi się, że to jest fajna opcja. Myślę, że też tutaj robi robotę ten bardzo ładny odcień brązu, bo to jest taka fajna czekolada i uważam, że wygląda to naprawdę ciekawie. Co Wam powiem z tą czernią? To jest taki temat dyskusyjny, chociaż dla mnie kolor czarny zawsze kojarzy się z taką elegancją. Ja w ogóle uwielbiam kolor czarny. Jest to dla mnie kolor, po który zawsze sięgam, jak myślę o jakiejś imprezie, sukience, o wyjściu, weselu. To jest w ogóle moja pierwsza myśl, ale to może tylko ja tak mam. Bardzo po prostu lubię czarny. Natomiast no wiadomo, że biorąc pod, tak jakby pod lupę, tak jak mówiłam na początku filmu, te wszystkie naleciałości kulturowe, no to jak mamy takie bardzo tradycyjne wesele, to ta czarna sukienka jest w jakiś sposób kontrowersyjna, chociaż znam też dziewczyny, które idą na takie wesela ubrane na czarno i mówią, że w ogóle w czym problem, to jest tylko sukienka. Pewnie opcji jest milion, tak jak ze wszystkim, każdy ma inne podejście, ale jeżeli już zdecydujecie się na przykład iść w czerni albo szukacie czarnej sukienki, to ja będę Wam polecać tą również z Mango. Z kilku względów. Bardzo, bardzo podoba mi się ten asymetryczny dekolt. To jedno ramionczko jest pięknie wycięte, ale super podoba mi się ten wzór. Już Wam pokażę z bliska.
To jest taka jakby karbowana powierzchnia, delikatnie błyszcząca, więc ta sukienka troszeczkę tak, wiecie, faluje razem z sylwetką, jak idziecie, ładnie opływa te nasze kształty. Naprawdę ma coś w sobie. Bardzo mi się spodobała i uważam, że jest naprawdę efektowna. Jeżeli macie jakieś konkretne doświadczenia związane z noszeniem czerni na weselach, to dajcie znać. Ja jestem bardzo ciekawa, bo to jest temat rzeka. Moi drodzy, no i to by było na tyle. Taki szybki przegląd weselnych sukienek. Dawno nie było takich ubraniowych treści, bo ostatnio królują vlogi, ale chciałam, wiecie, wskoczyć z czymś po prostu nowym i najzwyczajniej w świecie pogadać sobie o ubraniach. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Ja zerkam w komentarze, czytam Wasze doświadczenia, Wasze wrażenia, co myślicie o tych propozycjach. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia. Pa, pa!